Dzień dobry Państwu, jestem w domu Tomka Żądło. Tomek Żądło kandydował do Rady Powiatu, uzyskał spory procent głosów, jest szansa, że będzie radnym powiatowym w przyszłości, jeżeli tam pewne personalne zmiany nastąpią, bo ktoś, kto też kandydował, prawda, może zostać burmistrzem, prawda?
Tak, i wtedy...
I wtedy ty, ty będziesz, no tu chodzi o pana Kopcia, tak? Jeżeli pan, pan...
Chłopcie, ja, ja oczywiście po, popieram jego kandydaturę i bardzo proszę e, obywateli Staszowa, aby yy, po, poszli do tej drugiej tury i bardzo potraktowali poważnie tą drugą turę, bo naprawdę yy, Staszów potrzebuje zmian. I jeżeli my będziemy żyli w takim marazmie, który jest teraz, no to niestety to miasto się pogrąży.
No ja też, też przyłączam się do twojego głosu, też jestem zwolennikiem tego, żeby z tych dwóch kandydatów pan Kopeć wygrał te wybory. Powiedz jeszcze coś na temat tych wyborów.
I dziękuję yy, bardzo wszystkim tym, co mi zaufali i tym, że mogłem łamać właśnie stereotyp osoby niepełnosprawnej, że chcę być właśnie aktywnym podmiotem w tym społeczeństwie i chcę y, zmienić y, to, żeby na przykład był y, w Powiatowym Centrum Sportu była rehabilitacja bardziej rozwinięta pod kątem osób niepełnosprawnych, y, szerszy dostęp do lekarzy, na pewno walka z, z nepotyzmem, który panuje w Staszowie i przede wszystkim na to też chcę położyć nacisk, żeby osoby starsze i niepełnosprawne były bardziej dowartościowane i przede wszystkim chcę postawić na innowacyjne programy, dzięki którym te osoby by mogły mieć swoje miejsce też w społeczeństwie.
Chciałem też podziękować swoim wyborcom zapewne, którzy oddali dużo głosów na ciebie.
Tak. Dużo głosów, dziękuję bardzo za zaufanie i za to, że mimo tego, że jestem na wózku, wiele osób zaskoczyłem swoim wynikiem.
No jesteś osobą znaną, dlatego że ty działasz społecznie, prowadziłeś tutaj wiele akcji, zwłaszcza w obronie życia, prawda? Taki marsz w obronie życia tutaj ja filmowałem dwa razy, w której, którego ty byłeś jednym z organizatorów. Dzia- tak, ty działasz też w różnych y, kościelnych organizacjach.
Inicjatorów.
Często nawet w czasie mszy y, czy w czasie różnych nabożeństw y, zabierasz głos. Tam z wózka kilka razy słyszałem cię, jak y, tutaj w, w kościele Świętej Barbary przemawiałeś. Także jesteś osobą powszechnie znaną. Ja myślę, że właśnie takich ludzi trzeba popierać w wyborach. Ludzi, którzy są znani w środowisku, nie znani z plakatów, nie znani z jakichś kosztownych akcji promocyjnych, tylko znani z działania.
Dziękuję.
No myślę, że na tym skończymy. Do widzenia Państwu.